Tu się na pewno nie nudzi <laughs> człowiek. Jak przyjeżdżamy, mi się Spała kojarzy z ciężką pracą przede wszystkim i, i nawet jak jest czas wolny, to, to ten czas jest spędzany na, na odpoczynku i na regeneracji, bo nie ma siły na nic innego. Daje się maksa na treningach i, i z tym mi się kojarzy Spała przede wszystkim. Dzielimy tą przestrzeń z większą ilością innych sportowców, lekkoatletów. Na samej stołówce widać, że już jest głośniej, jak się, jak się je gdzieś tam posiłki. A jak byliśmy wcześniej, to praktycznie <laughs> byliśmy sami, chyba były tylko dziewczyny z, z plażówki, więc, no więc widać, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Maseczki na pewno, dezynfekcja rąk przed, przed wejściem na, na stołówkę, na te, te, na te wspólne strefy, tak. Tyle chyba. Mieszkamy po dwóch już, więc wcześniej był obóz taki, że każdy mieszkał gdzieś tam sam, pokój jednoosobowy, teraz już możemy mieszkać po dwóch, więc trochę, jest trochę raźniej.
Tak, mogę powiedzieć, że czuję dobrze. Nie mamy za dużo innych sportów tutaj i no, mamy dużo wolności teraz. W sensie, że już możemy trochę do, dotknąć bliżej i nie masz tak dużo problem, jak było w tym pierwsze dwa tygodnie tutaj. No, fajnie to jeszcze jesteśmy cały czas razem i możemy trenować już normalnie. Jeszcze powoli, jeszcze nie, nie aż tak e, trudno, jak oczywiście masz, e, jak i mecz e, poważny, ale no, zrobimy, budowlamy dobra forma dla klubu. No, to jest to, co, co teraz dokładnie robimy. I się oczywiście będziemy się kontaktować więcej między zawodnikiem. A teraz trzeba więcej w siłę pracować, no, że cały sezon będzie bez kontuzji i no to w dobrej formie. Oczywiście, że też elementy techniczne trzeba pracować, ale teraz na początku trzeba dużo ćwiczyć na, na siłowni, nie? I cardio też oczywiście.
Wital jest znany z różnych e, takich ciekawych rzeczy i, i tutaj na pewno było to pozytywne zaskoczenie. Jak najbardziej ustaliliśmy e, sobie plan tak, aby, mm, aby był on wygodny dla każdego. Podejrzewam, że nie różni się on zbytnio od tego, który Wital by przygotował, więc e, mimo wszystko moglibyśmy sobie zrobić dużo wolnego, ale, ale tutaj najważniejsze jest to, aby każdy przygotował się dobrze do swojego sezonu klubowego, więc na tym też się skupiliśmy i tak ten plan ustawiliśmy.
Obłożenie już jest pełne, ponad trzystu sportowców w lipcu codziennie będzie, w sierpniu też mniej więcej w tych granicach. Bardzo różne dyscypliny, przede wszystkim lekkoatletyka. Po raz drugi gościmy kadrę seniorów siatkarskich, oczywiście siatkarze plażowi, basen, który cieszy się wzięciem, mimo że najstarszy ze wszystkich ośrodków. Więc mam wrażenie, że mimo tego, że ta rywalizacja sportowa międzynarodowa jeszcze zamrożona, to tutaj już widać ogromne zainteresowanie rywalizacją sport, taką sportową i samymi treningami, trudnymi, ciężkimi treningami.